W imieniu organizatorów mam zaszczyt zaprosić Państwa na wyjątkową konferencję zatytułowaną Naukowe Podlasie – Internacjonalizacja podlaskich małych i średnich przedsiębiorstw, zorganizowaną w pięknym grodzie nad Narwią. To historyczne miasto.
W dniu dzisiejszym spotykamy się na konferencji naukowej dotyczącej internacjonalizacji przedsiębiorczości. Bardzo cieszymy się, że wspólnie z Międzynarodową Akademią Nauk Stosowanych, z Fundacją Filary Rozwoju możemy organizować to wydarzenie. Miasto Łomża ma rozległe miasta partnerskie na terenie Europy, w szczególności na Ukrainie. I wielokrotnie przy okazji Dni Miasta, kiedy te miasta partnerskie nas odwiedzały, pojawił się właśnie taki pomysł, żeby zorganizować taką konferencję, ponieważ ze wszystkich stron było oczekiwanie, żeby nie tylko miasta, ale również przedsiębiorcy z naszych miast zaczęli współpracować, żeby wymiernie wpływać na rozwój naszych samorządów, społeczeństw. Bardzo cieszę się, że możemy organizować dzisiejszą konferencję, ponieważ rozwój przedsiębiorczości, a mam nadzieję, już mamy pierwsze sygnały, że przedsiębiorcy zaczynają między sobą współpracować, wpłynie na to, że nasze przedsiębiorstwa będą silniejsze, a też przez to nasi mieszkańcy, nasz samorząd będzie bogatszy i będziemy mogli realizować kolejne potrzeby na rzecz naszych mieszkańców.
Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości to środki finansowe na pomysły dla polskich przedsiębiorców, a oni są najlepsi na świecie. To oni wiedzą, jak wyznaczać te trendy, to oni wymyślili między innymi światłowód i wiele, wiele innych rzeczy, o czym nie wiemy na świecie. Więc są fantastyczni, a my powinniśmy ich wspierać finansowo. Prawie 6 miliardów euro na rozdysponowanie dla polskich przedsiębiorców to wyzwanie, ale także możliwość wdrażania tych najbardziej innowacyjnych pomysłów. Tych pomysłów, które powinny w naszej gospodarce funkcjonować już dawno. To środki, które są niezbędne do tego, żeby przedsiębiorstwa zaczęły funkcjonować sprawnie, ale nie tylko na rynku krajowym, ale też na rynku zagranicznym. Rozwój przez internacjonalizację, przez powiązania gospodarcze to między innymi te spotkanie dzisiejsze, konferencja w Łomży. I bardzo się cieszę, że tego typu elementy spotkania przedsiębiorców z zagranicznymi gośćmi, z zagranicznym biznesem po to, żeby nawiązać współpracę gospodarczą, ale tą współpracę gospodarczą nawiązuje się także poprzez schematy, ale także poprzez finansowanie tego przedsięwzięcia. I te przedsięwzięcia związane z internacjonalizacją właśnie mogą być sfinansowane przez Polską Agencję Rozwoju Przedsiębiorczości. Więc bardzo się cieszę z tej inicjatywy, bardzo się cieszę z tego, że przedsiębiorcy chcą, są aktywni, kreatywni, a my powinniśmy ich wspierać. To cudowne, że Łomża i okolice i ten cały region podlaski jest tak kreatywny, a ja ze swojej strony Kibicuję bardzo przedsiębiorcom, instytucjom z całej Polski do tego, żeby aplikowały do Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, starały się, a my będziemy ze wszech miar ich wspierać.
Z uwagi na to, że kształcimy przede wszystkim w kierunkach praktycznych, współpraca z przedsiębiorcami jest wręcz konieczna. Dochodzi wymiar międzynarodowy, gdzie partnerzy zagraniczni również deklarują gotowość współpracy z nami. Sądzimy, że to świadczy o dobrej perspektywie. Chciałem powiedzieć, że Łomża jest jedynym miastem, gdzie w kategorii miast do 100 tysięcy mieszkańców funkcjonuje 5 uczelni wyższych, z tego 2 uczelnie mają status Akademii Nauk Stosowanych, gdzie studiuje 4000 studentów na 24 kierunkach. I to świadczy o tym, że ten wymiar międzynarodowy i wymiar krajowy jest bardzo oczekiwany i niezbędny. Sądzę, że dotychczasowy potencjał uczelni, potencjał naszych przedsiębiorców i potencjał partnerów zagranicznych pozwoli nam na osiągnięcie wielu sukcesów.
Chcemy rywalizować z największymi, a żeby to zrobić, to musimy naoliwić odpowiednio ten mechanizm polskiej gospodarki, która dobrze sobie radziła z pandemią, wychodzi obronną ręką i nie wpadła w recesję, mimo tego, że nasi partnerzy, najwięksi partnerzy gospodarczy dzisiaj odczuwają zadyszkę popandemiczną. Nam mimo wojny, mimo pandemii udaje się dalej utrzymać wzrost. Dzięki temu mamy dynamikę, która umożliwia wiarygodne otwarcie na te rynki, które cechuje dominacja technologiczna. My musimy się odnaleźć w tym świecie nowych technologii. W przeciwnym razie stracimy szansę na to, żeby uczestniczyć w tej światowej rywalizacji o rynki, a mamy takie same szanse, bo w nowych technologiach chodzi o pomysł, chodzi o finansowanie i chodzi o to, żeby to, co sprawdza się na naszym lokalnym rynku, miało możliwości zaistnienia na globalnym rynku.